W tym internecie, kurde, takie rzeczy, nie, panie Rafale? Że pan tam w śmietnikach grzebie, o co z tym chodzi?
Aha.
Jakoś, nie wiem, wytłumaczyć, sprostować, bo tak w tym internecie gadają, że pan o tych chobokach tam, ten przecweOLOnyTV, nie, i te inne sprawy, tam fejki, zaburzenia, no, no.
Tak, to ja mam taką radę. Tak, nie oglądaj przecwelonych, bo będziesz frajerem spod bramki. Oglądaj akuratne kanały o szkolnych, gdzie prawdę mówią.
Ale ty mnie obrażasz teraz, człowieku?
Nie, ja tylko mówię, żebyś nie oglądał kanałów przecwelonych.
Ale ja nie powiedziałem, że oglądam kanału tego Olgierdano, ja tylko powiedziałem, że tak, no tak pan tak mówi, nie?
To ja nie znam innych kanałów, to tylko przecwelony tak mówi, także. A pamiętaj, że kanał przecwelony oglądają tylko frajerzy spod bramki i tylko oni w cokolwiek są w stanie mu uwierzyć.
Mhm.
Normalnie akuratni widzowie w nic mu nie wierzą, bo wiedzą, że to jest pedofil, oszust, złodziej, ruchający matkę, bez prawa jazdy, bezrobotny, kloszard.
Ale kto pedofil, że Łukasz Wójcik jest pedofilem, pierwsze słyszę, i że matkę swoją ruchał, no to są panie Rafale, to są poważne.
Tak, tak. No to nie czytasz mojego kanału, odwiedź sobie kanał.
Ale to są, ale pan ma jakiś dowód, może niech pan to zgłosi do prokuratury.
Tak, jest nagranie z kanału Szefito. Był taki Adam Piekara, który sponsorował go w Niemczech, jego pobyt w Niemczech i on tam mówi, że on mu wysyłał zdjęcia kilkumiesięcznej dziewczynki z kąpieli i filmy. Także jest takie nagranie.
A ma pan dowody na to?
Jest nagranie!
Wie pan, no, ale wie pan, bo tak, no, jeżeli widzi się przestępstwo, powinno się je zgłaszać, no to zgłosi pan to chociaż na policję, do prokuratury czy gdzieś.
Tak, oczywiście, on jest chory psychicznie, wiesz, jego nie można zamknąć do więzienia, jest niepoczytalny. Jest uzależniony, był na przymusowym leczeniu.
Ale, no, a było postępowanie karne prowadzone przeciwko Wójcikowi wtedy tam Olony tam?
Jedyne, co można zrobić... Tak, był na przymusowym leczeniu w związku z tym, w ośrodku w Starych Juchach.
Tak, był leczony, super.
Tak.
A dobrze, a może o tych śmietnikach też porozmawiamy? No bo tak mówią, proszę pana, wie pan, chobokowy tam ninja, jakiś tam chobok, no o co z tym chodzi generalnie, nie? Że pan to o tych śmieciach tam grzebie, o co tam chodzi? Bo to ja nie wiem, kurde, takie tutaj...
No chodzi o to, że ruchający matkę ma urojenia, bo jest chory psychicznie po prostu.
No ale tam jakieś tam filmy, tam jakieś zdjęcia w internecie były, że tam pan jakiś tam niby...
Nie, właśnie nie było. To widzisz, to on tylko, to jest jego gadka po prostu.
Że pan tam jakieś tam w samochodzie jakieś tam warzywa pan trzymał, czy coś tam niby z Biedronki, o co tam chodzi, kurde, to pan chyba to tak to wie.
A był taki film, że grzebie w śmietniku?
A no tam są filmy, że jakieś tam zdjęcia na przykład w internecie są, ale teraz poczeka pan.
Nie było takiego filmu, widzisz? I to jest właśnie to, o czym ci przed chwilą powiedziałem.
Ale panie, trwa. Ja tutaj jakiś widziałem, kurde, ten, jakieś tam zdjęcia, że jakaś tam komoda w śmietniku stoi, tam chyba na pana osiedlu, tam ta rumiankowa, czy to tam jest. Jest to napisane, rezerwacja Rafał Kosno, numer telefonu, no to chyba coś tam jakieś to takie, nie wiem, no chyba tak przypadkowo.
No. Ale kto to zdjęcie opublikował, kto to zdjęcie na przykład zrobił?
A to ja nie wiem, kto opublikował te zdjęcie, jest w internecie już od dłuższego czasu.
Może przecwelony, może to są urojenia. Dalej widzisz, także mówisz o urojeniach przecwelonego, no więc wiesz. No.
No ale no to jakoś też...
Ja nie mogę się tłumaczyć z jego urojeń, bo wiesz, on jest w stanie wymyślić wszystko. On jest w stanie powiedzieć, że ludzie, którzy się opiekowali Kononowiczem, to są ludzie się znęcali, bo ludzie, którzy dowozili mu jedzenie, zrobili remont domu, jego zdaniem się znęcali nad Krzyśkiem.
Ale dobrze, no na przykład pan właśnie urojony, ale no pana, ale panie,
No kurczę, Kononowiczem, no to wiesz.
a jaki remont domu zrobiliście, chłopaki, no kurde, no. Gdzie tam był remont domu, no?
Nie oglądasz filmów z kanału Mleczny Człowiek na przykład?
Jakoś tam dom, ale jakoś tam domek drewniany, kurde, nie był jakoś tam zaawansowany, jeżeli chodzi o sprawy techniczne, nie?
Cały dom wymalowany, łazienka, ciepła woda, wymiana wszystkich okien na wymiar.
Łazienka się, no ale jakoś tam, dopiero jakoś tak ostatnio Sławek jakiś tam przyniósł, kurde, stary tapczan, kurde, kupił, używany jakiś tam, no tam czysto nie było w tym domku, tam też nie było rewelacji, no tak remont, to ja uważam, jak jest generalny remont zrobiony, wszystko jest elegancko, super fix, fest
Dobrze, to powiedz mi, w czym przecwelony pomógł Krzysztofowi Kononowiczowi.
A czy my, ale mi teraz, a teraz pan mówi o pomaganiu, ja nie mówię, że on pomógł.
Łukasz Wójcik przecwelony, w czym mu pomógł?
Pan teraz tak trochę tak, a ja nie powiedziałem, że przeszkadzał.
A, czyli przeszkadzał.
Pan teraz tak manipuluje trochę rozmową, bo my rozmawialiśmy o śmietnikach, teraz mówiliśmy o tym remoncie, a na przykład właśnie tym.
Nie, ja mówię jak jest. <laughs> Prawda nas wyzwoli, więc ja mówię ci prawdę, no ty mi mówisz farmazony, no.
Mhm. No ale ja nie mówię, ja nie mówię, ja tylko się pytam, czy to jest prawda, tak tylko chcę panem kurde rozmawiać, nie?
Przecwelonego, które obejrzałeś na jego kanale. No właśnie, więc dzwonisz, pytasz, czy to prawda, ja ci odpowiadam, że to nieprawda i mówię, co jest prawdą.
No to fajnie, że pan mi odpowiada, no to, bo ja tutaj, wie pan, prowadzę taką dedukcję potem z tych wszystkich tutaj informacji, które zbieram, bo to
No. I bardzo dobrze. Pamiętaj, prawda nas wyzwoli.
prawda nas wyzwoli. No ale jak to w końcu z tymi śmietnikami? Jest to prawda, czy to nie jest prawda? Bo to tak, kurde, a z tym kebabem jak było?
No nieprawda.
No bo tam wójcik kebabem rzucił tam w twarz, nie? Twoją, nie? I kurde, dlaczego pan się jakoś tam, nie wiem, nie obronił, nie poszedł, nie dał mu w mordę, nie wiem, jakiejś tam reakcji nie było.
No nie mogę przecież bić osoby chorej psychicznie, no. Daj spokój.
Ale jest dowód, że jest on chory psychicznie, jakiś jest tam, kurde, dokument gdzieś widoczny.
No oczywiście, że tak.
Tak?
Tak.
Ale dlaczego pan nie może być? W obronie własnej trzeba robić wszystko, żeby się obronić.
Osoby chorej psychicznie? A co miałem?
A to wtedy, jeżeli pan by się przed nim obronił, no to na policję, do prokuratury i dochodzenie.
Zabić go miałem? Nie, zrobiłbym mu krzywdę, on by zrobił z siebie ofiarę, by powiedział, że to, wiesz, on jest ofiarą nagonki w ogóle i został pobity i tak dalej, także no nie można czegoś takiego zrobić.
Ale no planowane było jego pobicie, słyszałem.
No właśnie, i słuchaj, no właśnie, a gdzie jest ta osoba? To kolejny farmazon, gdzie jest ta osoba w takim razie, która zleciła jego pobicie?
Planowanie tam jakieś było, no to nie, no to ze strony tam takich...
No, nie, powinna, tymczasowo aresztowana już moim zdaniem powinna być, jakby to prawda była. Słuchaj, to bardzo poważna jest, wiesz, sprawa, nie? To gdzie jest ta osoba?
Mhm.
Nie ma takiej osoby, się okazuje, słuchaj.
No nie wiem, gdzie jest, no tam są podejrzenia, sprawa się będzie prowadzić, no.
No, bo nie ma, bo to farmazon jego jest kolejny po prostu, wiesz, no. Tak samo jak opowiadał, że są jakieś nagrania z kamer wideo, gdzieś tam z kamer monitoringu miejskiego, spod Lidla, jak się z Pato spotykam, a potem razem te plakaty na niego rozlepialiśmy. On mówił, że takie nagrania są.
No właśnie to rozwiązaliście właśnie z WSW tam miał w tym udział, nie? I Pato TV, nie? W tych plakatach, no.
No, to gdzie są te nagrania?
No to też nie jest, to nie jest fajna akcja, ale plakaty są dostępne.
Ale gdzie są te nagrania?
Były pokazywane plakaty.
No ale to jest farmazon, bo ja nie rozwieszałem tych plakatów na przykład, więc wiesz, no. I nie ma takich nagrań i wiem, że postępowanie jest umorzone już dawno.
Ale to ja powiedziałem WSW, Pato.
Więc to jest jego farmazon, może on sam rozwieszał te plakaty, bo on jest...
Ale w tym działała też Mariola Nowak, nie?
Wiesz co, ja myślę, że po prostu Łukasz jest na tyle pierdolnięty, że zrobi wszystko, żeby dla atencji widzów po prostu pokazać, że coś, żeby mieć o czym gadać.
Ale panie Rafale, pan na przykład, panu zależy, widzę, na takiej rozmowie bez przeklinania, pan to teraz tak przeklina brzydko, mówi takie wulgaryzmy, inwektywy, to nie na miejscu jest dla dziennikarza, no tak kultura trochę, tak, kultura rozmowy, kultura dyskusji, tak naprawdę tutaj nie obrażajmy nikogo, tak, rozmowa taka, żeby była porządna, no.
No. No. Tak. Ale ja go nie obrażam, ja mówię o nim prawdę po prostu. No, pytałeś, chcesz...
Ale można to powiedzieć jakoś ładniej, ubrać w słowa jakieś takie lepsze, mniej wulgarne, typu, nie wiem, niezrównoważony, szalony.
Chory psychicznie.
No, może też.
No dobrze. No.
No, a jak to jest, kurde, chodzicie na ten grób Krzyśka? Tylko w nocy chodzicie, nie chodzicie w dzień w ogóle?
Ale przecież ostatnio nagranie opublikowałem, jak wyjeżdżałem tam z Uniwersalu na spotkanie z Trzaskowskim, to koło 15 byłem na grobie Krzyśka.
Trzaskowski, a był pan na spotkaniu z Trzaskowskim, o to współczuję.
<laughs> No wiesz, taki dziennikarski obowiązek, coś się dzieje. Byłem na spotkaniu Hołowni, wczoraj byłem na spotkaniu z Kaczyńskim.
Tak.
Normalna rzecz, no.
A to pan chodzi na spotkania tak, na spotkania z takimi ludźmi trochę upośledzonymi, nie?
No wiesz, to jest generalnie twoja ocena.
A, no ale oni są, dla mnie to nie są upośledzeni, to są...
<laughs> Myślisz, że takie ważne osoby w państwie polskim są upośledzone? No kurczę, no.
No właśnie, jak już przy polityce jesteśmy, no to na kogo pan by głosował?
Tak.
Jakie są pana poglądy? Jaka strona przyciąga pana najbardziej?
Ale mówisz o takich wyborach teraz na przykład na prezydenta, czy w ogóle na wyborach?
Prawa, lewa czy centrum? Ogólnie mówię, która strona pana, która jest...
A nie, no to widzisz, to ja zawsze sam próbuję startować z jakiegoś ugrupowania takiego niszowego. Mi się udaje czasem, więc popieram sam siebie. Nie ufam innym ludziom.
A właśnie, dlaczego pan nie chciał na prezydenta startować?
Na prezydenta Polski?
Zgłosić kandydatury? Tak.
Na prezydenta Polski no nie ma szansy, no jednak wiesz, nie czarujmy się. Będzie druga tura, gdzie będzie dwóch kandydatów dwóch głównych partii, PiS i P.
Ale zawsze mógł pan sprawdzić, 100% 100 tysięcy głosów by pan może zebrał. No zna pana trochę osób, to wiadomo, ta Szkolna 17 i tak dalej, i tak dalej. No to może pan by tam wpisał się na tę listę, żeby pan sobie próbował, tak, panie Rafale.
No tak, ale chodzi generalnie o szansę na końcowy wynik, więc ja mówię, szansę ma tylko dwóch kandydatów.
Ale szansa ma tylko dwóch, na jakich?
Bo ty może zaraz mi powiesz na przykład, że będziesz głosować na Mentzena, a ja zawsze się śmieję, że Mentzen dostanie maksymalnie 20%, nie?
Jakich?
I do drugiej tury nie wejdzie. Do drugiej tury wejdzie tylko kandydat PiSu i kandydat Platformy.
No dla kogo pan zagłosuje w drugiej turze? Komu?
Powiem ci szczerze, to jest trudny wybór, bo kandydat PiSu nie jest zbyt udany, ale głosowanie na kandydata Platformy to jest monopol w państwie, że wszystkim wszędzie będzie rządzić Platforma, więc chyba tak po prostu na zasadzie dla równowagi zagłosuję na kandydata opozycji. No.
A zna pan takiego Dominika Tarczyńskiego? Taki też był tam brany pod uwagę, taki pisowski polityk.
Tak, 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 tak. Mhm. No. No może i w PiSie były, wiesz, byliby jacyś lepsi kandydaci, nie wiem. Patryk Jaki na przykład jest wygadany, no. <laughs> Natomiast widzisz, no partia zdecydowała na takiego kandydata, na jakiego zdecydowała, więc.
No właśnie, kurde, o co chodzi, bo tak kiedyś słyszałem, kurde, że pan tam jakoś tam się czepiał kogoś, że używa frazy przecwelony, to pan to jakieś prawa autorskie na to sobie, do tego sobie rosi, do tej frazy przecwelony, co tam Czeczetkowicz, no pana obraził notabene, no tak, no to jest obraza przecwelony, to jest obraźliwe stwierdzenie, no tak, nazywanie kogoś cwelem, czy taki,
Tak, ale to znowu nie wysłuchałeś tego fragmentu w całości, bo Adam Czeczetkowicz mówił, że Rafał taki nie jest przecwelony. Wiesz.
ale powiedział, ja go znam jako takiego lewaka, jako takiego śmiecia,
Ale Rafał taki nie jest potem. Tak.
Przecwelony delikatnie, przecwelone towarzystwo, no to chyba obraza, no jednak takie...
Ale Rafał taki nie jest. Ale Rafał taki nie jest. Potem to mówi dalej, nie?
Ale ja nie wiem, jaki pan jest, ja nie wiem, co tam pan robi.
To słuchaj, to tak jak na przykład przecwelony Łukaszek Wójcik mówi na przykład że coś, że jego obraża ruchanie matki. Ja sam cały czas gadał o ruchaniu matki, więc to tak samo, tylko jest powtarzane.
Gadał?
No tak, oczywiście.
A, no, ale gadać to każdy może.
No, no rzadkę, no.
No więc wiesz, no nie wiem, ma takie hobby chłopak chory psychicznie, to niech rucha sobie matkę. No matka uciekła za granicę, nie dziwię się.
A pan kogoś rucha?
Czy ja kogoś rucham?
No.
O, ale przed chwilą mówiłeś, że chcesz taki wywiad na poziomie prowadzić tutaj, że bez wyzwisk i tak dalej.
Ale teraz jak tak gadamy o tych takich sprawach seksualnych, pan to tak o tych seksualiach takich rozmawia, no to może pan też jakieś tam fantazje ma, bo tak o jednym chyba tylko panu w głowie. Ruchanie matki, ruchanie.
Nie, no to, ale no widzisz, no, to teraz ja cytuję wiernie to, co on powiedział, a ty się teraz mnie czepiasz.
Ale pan myśli ciągle o tym cytacie, to wie pan, no to pan tak ciągle to tam ruchające matki.
Nie, ja po prostu pokazuję widzom, z jakim poziomem czy brakiem poziomu mamy do czynienia z Łukaszem Wójcikiem. No co on reprezentuje sobą, no po prostu.
Ale w każdej stronie jest brak poziomu, na przykład taki Zalewski to też nie ma mózgu za bardzo, też taki nieogarnięty, filmów nie umiał dodawać na internety, no taki widać, że taki trochę też taki.
Ty, no moim zdaniem ma jednak prawo jazdy, więc wiesz, w porównaniu do Wójcika to jest no, zdrowe psychicznie.
A, prawa jazdy! No tak, jak nie ma się prawa jazdy, to się jest przecwelonym i chorym psychicznie człowiekiem, nie?
No jak się nie ma prawa jazdy, to niestety często podstawą tego jest wynik badań lekarskich, czy tam historia choroby, leczenia poprzedniego.
Ale na przykład ktoś może nie chce robić prawa jazdy, może jest mu niepotrzebne.
Nie no, czasami są takie przypadki, zgadzam się, ale to akurat to nie jest przypadek Łukasza Wójcika.
No o, i teraz się zatrzymamy, ale my teraz ogólnie odcinamy się od Łukasza Wójcika, odstawiamy go na bok, bo on nie jest tutaj głównym takim epicentrum naszych rozważań dzisiejszych.
Aha. No ale problem w tym, że on chce być, widzisz, więc to jest narcyzm, mitomania.
No bo, ale teraz pan mówi, że bez prawa jazdy, no to trzeba zaznaczyć, że są ludzie, którzy nie posiadają prawa jazdy ze względów z tych dysfunkcji psychicznych i są ludzie, którzy nie posiadają prawa jazdy, bo może nie potrzebują go, nie chcą.
Tak.
Znam takich ludzi.
Wiesz co, ale powiem ci szczerze, ja akurat nie znam takich ludzi, bo każdemu się prawo jazdy przyda.
No to pan nie zna, ale pan nie jest jedyny.
To tak jakbyś trochę powiedział, że na przykład są też ludzie, którzy nie używają dzisiaj telefonów komórkowych, komputerów nie używają, bo nie chcą.
No nie używają, bo nie mają, bo nie chcą, nie używają.
No, może i tacy są, ja wiem, no. Ale czy to im pomaga w życiu, czy to wiesz, czy jest jakoś dysfunkcjonalne jednak życiowo?
No właśnie, no. A może dają, ale znam wielu ludzi, są starsi ludzie, którzy nie używają najnowszych telefonów, mają jakieś tam telefony stacjonarne w dalszym ciągu.
Ale w ogóle, ale najnowszych, zobacz, zauważyłeś, że najnowszych, ale w ogóle używają telefonów, nie? A są tacy...
No nie wszyscy, są tacy, co nie używają telefonów.
Ja takich nie znam na przykład.
Na pewno są, no mogą być. Nie mówimy nie.
No, to powiem ci szczerze, to już daleko posunięte, że tak powiem, hipotezę postawiłeś. Czy są ludzie, którzy w dzisiejszych czasach w ogóle nie używają telefonów? Moim zdaniem nie ma takich.
No, ja tego pewien nie jestem.
Nawet przypadkowo.
Są biedne rejony Polski, gdzie ludzie dalej nie mają łazienki.
A łazienka to jest inna sprawa, ale telefony, 99% pokrycia chyba Polski jest w zasięgach telefonii komórkowej, więc chyba mi się wydaje.
No ale to, że jest w zasięgach, to nie znaczy, że są ludzie, którzy, że wszyscy je mają, bo może zasięg być w danym rejonie, ale ktoś może tego po prostu telefonu nie posiadać.
No ale wracając do, wiesz, do punktu wyjścia naszej dyskusji, chyba lepiej jednak jest posługiwać się telefonem niż nie. Zgodzisz się ze mną.
Znaczy, no telefon jest udogodnieniem, ale no czy każdy go ma?
Jest udogodnieniem, właśnie, dokładnie. Tak, tak. Przydaje się w życiu po prostu taka umiejętność. Nie jest prościej pewne rzeczy załatwiać, nie?
No tak, tak, ale to chyba się...
Łatwiej.
To wiadomo, no czego to się tyczy, to ja nie wiem, rozmawialiśmy o prawo jazdy, no że...
Czyli wracając do prawa jazdy, jest podobnie. Mając prawo jazdy, jest łatwiej ci w życiu po prostu różne rzeczy sobie załatwić, pojechać gdzieś, pracować.
Ale ja znam ludzi, którzy nie mają, nie chcą i dają sobie radę, pracują, żyją, spełniają się zawodowo, mają rodziny.
No tak, no. I wtedy na przykład muszą prosić swoją opiekunkę, żeby ich zawiozła na ustawkę z kimś.
Ale opiekunkę, a dlaczego pan uważa, że wszyscy ludzie mają... Czy to jest przykład Łukasza Wójcika znowu?
Tak, tak, tak.
No właśnie, panu ciągle tylko ten Łukasz Wójcik chodzi po głowie.
Znaczy ty zacząłeś, to daj jakiś inny przykład oprócz Łukasza Wójcika ze szkolnej, że oglądasz jakieś inne kanały oprócz Łukasza Wójcika.
Pan się Ale my możemy, ale możemy porozmawiać ogólnie.
Tak, jakie kanały oglądasz o szkolnej oprócz Łukasza Wójcika?
Ale czemu pan teraz się mnie pyta? Ja tu rozmawiam, pan teraz mówi o jakichś kanałach szkolnych.
No to może zmienimy temat na jakiś inny kanał, na jakiś...
A dlaczego? A dlaczego?
No, no bo mówisz, że cały czas o tym Łukaszu Wójciku rozmawiamy faktycznie, więc zmieńmy temat.
No ale czemu o szkolnej dalej? Czemu te kanały tak pan interesują?
A, no to dobrze, to w ogóle zmieńmy temat, tak, zmieńmy temat.
Bo pan tak tutaj szkolna, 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 teraz kanały, pan tu chce chyba, bo pan może chce wyciągnąć, jak ja kanały oglądam, żeby móc mnie obrażać od frajera spod bramki, przecwelonego, zaburzonego, mitomana, tak?
No, ty zacząłeś, no. <laughs> Znaczy nie oglądałeś filmów o remoncie łazienki, no więc wiesz, to trochę dla mnie było tak zastanawiające.
Dobrze mówię?
Ale dobra, no okej, no. To jakiś inny temat?
No, rozmawialiśmy o tym prawa jazdy cały czas, że pan tak oskarża, że wszyscy, że nie ludzie, którzy nie mają prawa jazdy, są nienormalni.
Tak. No to
No ja się z tym nie zgodzę w dalszym ciągu, tak?
są dysfunkcjonalni społecznie na pewno w jakimś stopniu.
Pan jeszcze...
Tak jak ludzie, którzy by nie posługiwali się telefonem na przykład. Jest im trudniej w życiu.
No też pan powiedział, że opiekunki się muszą prosić. No ja uważam, że nie wszyscy się proszą opiekunki. Proszą, jadą albo używają komunikacji miejskiej, taksówki, albo znajomego. To takie, wie pan, no.
Oho.
To tak brzmi, jakby może osoby, które nie miały prawa jazdy, były jakieś chore psychicznie albo niepełnosprawne umysłowo bądź fizycznie, nie? Tak trochę
No są, to znaczy duża część jest. Po prostu jest jakiś powód, dlaczego tego prawa jazdy nie mają jednak.
Mhm.
No taka jest prawda, no prawda nas wyzwoli, nie? <laughs> Więc...
Prawda nas wyzwoli, jakoś nas wyzwolić nie może ta prawda jeszcze od dłuższego czasu, wie pan?
No bo ktoś wciska farmazony i kity dla wyświetleń cały czas, nawet po śmierci Kononowicza, jak ta hiena cmentarna i tak dalej, więc wiesz, no.
Jakoś ta prawda.
I niektórzy się na to nabierają, widzisz, no. Tak, no.
A co się dzieje z kanałem Majora? Ogólnie tak się zapytam.
No, kanał Majora prowadzi jego ostatni informatyk, kanał jest archiwalny, wrzuca tam sobie jakieś jego stare filmy i tyle, no.
No to dlaczego pan nie powie, że to jest hiena cmentarna, bo zarabia na zmarłym człowieku?
Ale przecież on prowadził ten kanał za zgodą, za życia Majora, więc to akurat nie jest hiena cmentarna.
Ale Major już nie żyje, to jednak takich może z norm, ze względów etycznych, moralnych ten kanał sobie odpuszczamy.
No to poczekaj. Czyli rozumiem, że wszystkie filmy z Majorem na innych kanałach powinny być wykasowane po jego śmierci.
A ja nie mówię o filmach, które są dalej udostępniane.
Nie no, bo powiedziałeś, że to jest hiena cmentarna, bo po śmierci Majora coś tam z Majorem publikuje filmy. Chociaż on akurat jest jedyną osobą, która ma zgodę Majora na to, Bo prowadziło jego kanał za życia, a jest mnóstwo innych osób, które wrzucają filmy Majora nawet teraz i wrzucały bez zgody Majora za życia i po śmierci, robią jakieś złośliwe przeróbki.
Ale jakoś chyba Major o to nie miał pretensji, nie chodził do tego
Major cały czas miał o to pretensje, wiem, bo cały czas nas prosił, żebyśmy zgłaszali te kanały i te filmy do usunięcia, bo są bez jego zgody.
Skarżył się.
Także akurat sorry.
No to wy tak widzę walczycie z tym takim, z tymi wszystkimi ludźmi, którzy tam nagrywają coś o szkolnej.
Ile kanałów potem faktycznie po śmierci Majora zostało skasowanych przez zgłoszenia z tego kanału Majora oryginalnego, o co tam wiesz. Frajerzy mieli pretensje, że jakieś złośliwe przeróbki, kanały całe były kasowane, nie?
A teraz widziałem jakieś tam maile właśnie, niby ten kanał Konon ze Choroszczy otrzymuje. To jest prawda?
Mhm.
Jakiś pan coś na ten temat wie?
Nie wiem nic akurat. Kanał Mleczny Człowiek widziałem, pisał, że to nie z kanału Mleczny Człowiek mail był, że to jakiś fake jest, żeby podpuścić po prostu kogoś tam. Także wydaje mi się, że to jest też kolejna osoba, która dla atencji coś tam, wiesz, po prostu wrzuca jakiś farmazon, żeby zwrócić na siebie uwagę widzów Szkolnej 17.
No, a co tam jeszcze, kurde, można powiedzieć w sumie ciekawego? Bo tak to tematy takie prawo jazdy już żeśmy obgadali.
Tak, politykę żeśmy obgadali.
A właśnie, jak to jest z tym całym, tą, bo tu tak się mówi, ta właśnie walka z tymi kanałami okołoszkolnymi, ta tak zwane zlizanie śmietany z chu, już nie będę kończył, nie będę taki wulgarny, bo tak się o tym mówi, że żeby kanał mógł się prowadzić, no to trzeba się, tak powiem, połączyć ze Sławomirem.
Mhm. Aha. Mhm. Znaczy, wydaje mi się, że wiesz, po prostu jeżeli chcesz prowadzić kanał, na przykład żyć z kimś w zgodzie, to na przykład no, nie opowiadasz farmazonów, kłamstw o nim i tak dalej, żyjesz z kimś w zgodzie, nie? A jeżeli, wiesz, jedziesz na tym, że kogoś tam wyzywasz, wymyślasz jakieś kłamstwa tylko po to, żeby zdobyć wyświetlenia, no to nie dziw się, że na przykład Sławomir Nowak będzie ci ten kanał zgłaszał, będzie cię nie lubił za to i tak dalej. No, naturalna reakcja, nie?
Ale nie mógłbym sobie, nie wiem, wstawić jakieś przeróbki z Majorem i z Kononowiczem na przykład na kanał na YouTube, jakby już to...
Ale ja myślę, akurat Sławek to miał bardzo, że tak powiem, duży zakres tolerancji wobec tych kanałów okołoszkolnych i Sławek na przykład ich nie zgłaszał często, chociaż nawet faktycznie.
A to się dziwię, jakoś strajki chyba wysyłały na różne kanały, też się przecież też kanał King of the Diamonds też tam jeden się uparł.
Nie, żartowali sobie tam z niego w jakiś... No tak, ale King of the Diamond to w pewnym momencie też przegiął, bo po prostu wcześniej wiadomo, że współpracował ze Sławkiem, dostawał wszystkie materiały ekskluzywne od niego i wszystko, co on prezentował, to...
Ekskluzywne materiały, brzmi to jakby tam były naprawdę jakieś drogocenne, nie wiem, diamenty, platyna, a to były tak naprawdę filmy bardzo, bardzo nudne.
Tak. Tak, no. Wszystko, co King of Diamond wiedział o Szkolnej, pochodziło od Sławka. Bo przecież King of Diamond jest frajerem spod bramki, nigdy na Szkolnej nie był, oprócz Sławka nikogo nie zna.
No a trochę się to tam nie łączy. Frajerem spod bramki, no chyba go pod bramką, no jeżeli nie był na szkolnej, to nie był pod bramką, czyli nie jest frajerem spod bramki.
Tak. To jest jeszcze gorzej, bo nawet wiesz, jak ktoś był pod bramką, to więcej niż King of the Debil, czy tam Diamond, czy jaką tam, King of the E teraz, nie?
Te od bramki. Mhm.
Jak pozmieniał te kanały.
No ale no ludzie, no ale no to tacy no byli frajerzy, no damy to frajerzy, no to takie, no to w sumie no pana też jakieś tam zdjęcie pod bramką widnieje, no to też pan pod tą bramką tam kręcam, nie?
Wiesz, jeżeli ktoś tylko mówi widzom o szkolnej na temat szkolnej z tego, co ogląda na filmach innych ludzi, <laughs> tak jak King of the Debil, to jest dopiero frajer, no bo on nic nie wie tak naprawdę, wiesz.
A czemu pan uważa, że on nic nie wie?
No bo ogląda, wie tylko to, co obejrzy na filmach cudzych, no więc wiesz, no, co on może wiedzieć, no. No na przykład w ostatnim filmie wciska tam widzom kit, że Krzysiek chciał być spalony na chruście, no.
Ja nie wiem, co może być dużo.
Bo to obejrzał na jakimś filmie, no.
Tak mówi zawsze, chce być spalony na chruście, tak jak palili Rzymian, to jest bardzo popularne stwierdzenie.
Tak, natomiast wiesz, jakbyś oglądał akuratne kanały, to jest film na przykład u mnie, link.
Akuratne kanały, no właśnie Mleczny Człowiek, jaki akuratny kanał, jedyny, prawdziwy, tak?
Tak. No akuratny kanał, tak, bo Krzysiek wyrażał zgodę na publikację.
No tam widzę, że bardzo tutaj Sławka też trochę tam chyba zabolało to, że kanał Kononowicz Original otrzymał weryfikację i że nie mogą mieć do niego tutaj jego w swoich łapach, no bo Kononowicz Original to jest najbardziej akuratny kanał, moim zdaniem, który zawiera prawdziwe,
Jedyny kanał, który mu płacił zresztą za te filmy. Kononowicz, mhm. O, akurat najbardziej chyba patostreamerski, patologiczny kanał, jak pani z Newsweeka.
ale zawiera najbardziej klasyczne i kultowe materiały, no bo te to,
No nie, no jak pokazywałem pani nagranie z tam, wiesz, jak Krzysiek tam w majtach samych uprawia gimnastykę, to powiedziała, że to jest maksymalne poniżenie człowieka upośledzonego i chorego, nie więc wiesz. Tu się z tobą nie zgodzę.
no nie wiem, ale on to robił ze swoją zgodą i świadomością, tak, ale no chyba jak oblewał się fekaliami albo tam wybuchały jakieś tam bomby dymne, czy tam fajerwerki dymne, no to chyba to trochę też jest takie uponiżające, nie?
Kanał Mleczny Człowiek przynajmniej... To widzisz, zależy kto co chciał oglądać, bo ja na przykład...
Jeżeli Sławomir czy tam Mariolka, ta bezowata, jak widziała, że oblał się fekaliami albo napił się moczu, mogła tego nie wstawiać na kanał, nie? Żeby go nie poniżyć.
Ja zwróciłem na przykład uwagę na to, że w każdym filmie było 20 minut na przykład rozmowy z Krzyśkiem Kononowiczem, czego na poprzednich na przykład filmach, kanałach rzadko się trafiało, nie?
Bezsensownych rozmów, tak, tam no nic ciekawego one nie wnosiły, to było tylko takie...
Dla ciebie nic, widzisz, ciekawego może nie wnosiły. Dla osób, które chciały jak gdyby poznać sposób myślenia Kononowicza, to co on naprawdę tam czuje i jak się zachowuje, to akurat było najciekawsze, no bo ktoś z Krzyśkiem rozmawiał.
Ale to każdy, kto śledził troszkę uniwersum, to wiedział, że z Kononowiczem nie było wszystko dobrze, że on jest osobą niepełnosprawną, był niepełnosprawną,
No tak, ale to widzisz, to nie odbiera mu prawa do tego, żeby z nim porozmawiać na przykład, no.
A właśnie, no to czy uważa pan ogólnie, że Major i Kononowicz to byli ludzie chorzy psychicznie? Tak, jako osoby, która tam przebywała z nimi, czy to...
No to jest napisane w papierach sądu, o które Kononowicz sam prosił, żebym opublikował na moim kanale TV Kononowicz, gdzie tam jest napisane, że upośledzenie w stopniu lekkim, labilność emocjonalna, czyli taka chwiejność, tak, skłonność do fantazjowania.
No tak, a Czeszetkowicz tutaj mówi, że on by nas sprzedał, kupił dwa razy, no to chyba...
Bo z drugiej strony miał taki wiejski spryt, że próbował wszystkich oszukać.
No miał trochę sprytu, ale czy on był wielce inteligentny, to ja nie wiem.
No. To wracając do polityki, widzisz, dlaczego na przykład politycy, którzy startują w wyborach, nie muszą przejść badań psychiatrycznych.
A to nie wiem, to musi się pan zapytać Centralnej Komisji Wyborczej.
<laughs> Nie, to ja na przykład domyślam się, dlaczego Trump w Ameryce wygrał wybory, no.
Wygrał wybory, bo po prostu jego program zadowolił większość społeczeństwa amerykańskiego. Taka jest prawda, wygrywa ten, kto ma większe poparcie.
Bardzo możliwe, natomiast są też takie artykuły o nim, że grupa tam psychiatrów stwierdziła to samo, co w przypadku mniej więcej Kononowicza.
A przeprowadzali na nim badania?
Nie, obserwowali jego zachowania przez wiele lat w życiu i
A, no to warto byłoby jeszcze przeprowadzić badania na nim personalnie, żeby to...
to znaczy, wiesz, no czasami same zachowania, kiedy patologiczne kłamie na przykład, tak, czy oszukuje ludzi w żywe oczy, to świadczą o czymś, że jest osobą, na przykład, że występuje u niego zespół Delbrucka, tak, mitomania i tak dalej, nie? Więc to chyba wszyscy widzimy, nie? Chwiejność emocjonalna tak samo. Zachowania, które potrafią zaskoczyć jego otoczenie najbliższe, nie?
Hmm?
Bo wypowiada jakieś, wiesz, na konferencjach międzynarodowych jakieś stanowiska czy opinie z nikim nieuzgodnione wcześniej i oni potem muszą tłumaczyć, że co prezydent Stanów Zjednoczonych miał na myśli, że coś tam powiedział na przykład, nie? <laughs> Więc wiesz, no.
No, rozumiem, no. No to chyba na razie to wszystko jest, kurde, bo tutaj...
Także widzisz, dlatego ja się na przykład wróciłem do tematu Kononowicza, bo dla mnie najciekawszy był nawet nie sam Kononowicz, tylko dlaczego ludzie to oglądają. I dlaczego tacy ludzie jak Krzysztof Kononowicz mają szansę na sukces w polityce, patrząc na przykład Donalda Trumpa w Ameryce.
Ale pan nie porównuje Donalda Trumpa do Krzysztofa Kononowicza.
Nie no, to jest taki, wiesz, że tak powiem,
No ale to są w ogóle dwie inne osoby, sposób myślenia, no zapewne intelekt też. To nie ma co porównywać.
ja dostrzegam wiele cech wspólnych.
Tak? No ja nie. Tak jakby pan porównywał Alberta Einsteina do jakiegoś tam nauczyciela, nie wiem, z podstawówki, co tam uczy, nie wiem, jakichś tam innych przedmiotów ścisłych typu matematyka, tam fizyka, no to takie nieadekwatne porównanie, tak?
Mitomania, patologiczne kłamstwa. Moim zdaniem akurat, no ale widzisz, to jest twoje zdanie, moje zdanie jest takie, jak powiedziałem. No. Patologiczny kłamca generalnie. Oszust. I to...
Tak, patologiczny kłamca, oszust, degenerat, przecweolony TV, jak to tam pan mówi, no, wy tam jesteście, dla mnie to jest jakaś chyba obsesja, no może pan ma obsesję, a może pan kocha tego Łukasza, nie wiem, na tym zakończę, żegnam, obowiązki gonią, auf Wiedersehen, do widzenia.
Celebryta, celebryta. Ja wszystkich ludzi też kocham, ale nie przecwelam. Pozdrawiam cię serdecznie również.
A, no, smaczne, proszę pozdrowić tatę.
Do usłyszenia może kiedyś. Na razie. Dzięki i wzajemnie.